Więc hej, witam Was w tym świątecznym filmiku. I na początku chciałabym za coś przeprosić. Przepraszam Was za to, że wczoraj i przedwczoraj nie nagrywałam, ale przedwczoraj wróciłam o 20 do domu. Potem jakoś dziwnie się czułam, nie wiem, tak mnie się kręciło w głowie, musiałam umyć włosy, w ogóle wszystko musiałam. Musiałam się umyć, musiałam poczytać lekturę trochę i tak dalej. I po prostu, no tak jakby, no, że tak powiem, nie miałam czasu. A wczoraj właśnie, kurczę, jak byłam w domu, to zupełnie zapomniałam, więc przepraszam Was za to, ale słuchajcie. Więc z tego powodu, że tak jak mówiłem, że będzie do 26 właśnie będą te odcinki, a dwóch nie było, więc przedłużam do 28. A jeżeli, słuchajcie, na przykład, jeżeli na przykład jutro vlogmasu nie będzie, to do 29. I pamiętajcie, żeby oglądać w Sylwestra, tylko jeszcze przed 24, bo właśnie wstawimy również filmik z Kasią i Gabrysią. Więc pamiętajcie, obserwujcie, patrzajcie, czy czegoś nie omija, to wtedy mi zwróćcie uwagę w komentarzach. No a tak poza tym, kochani, to wesołych świąt Bożego Narodzenia. Jest ogólnie teraz 11 któraś tam, więc no jeszcze bardzo dużo do świąt, ale na pewno wam coś nagram. Chciałabym na przykład telefonem, czy coś takiego, no nie wiem, po prostu chcę wam jak najwięcej pokazać właśnie z tego dzisiejszego dnia. Więc na razie to tyle z mojej strony. Tu jeszcze jest taki sweet reniferek i choineczka obok mnie. Więc no, na razie tyle, ale za chwilę będzie vlogmas kolejny. Żeby nie było, to wczoraj właśnie malowałam sobie paznokcie, nie wiedziałam, jaki kolor wybrać. Taki, może taki jakiś. I na początku zrobiłam sobie bazą, wiecie, normalną bazą. Później sobie wzięłam o ten, a później najpiękniejszy, czyli o ten. <laughs> Już się w ogóle lakier przewróciły, ale tak mi właśnie wybrałam sobie taki, to jest odżywka, tu później z Golden Rose, a to, aha, w ogóle zapomniałam zasłonąć, super, a to jest Silen, takie bardzo fajne. I wyszedł mi taki kolorek, taki perłowaty, taki może teraz, o, ostry, o, teraz to jest ładnie, bardzo mi się podoba ten kolor, jest ładny, co? Teraz wreszcie moje łóżko jest ładnie pościelone. Czy pamiętacie tego króliczka z 21? Sweetaś! Przed chwilą ogólnie mam włosy, teraz ogólnie chciałam posprzątać pokój, ale chcę wam pokazać dwa takie, no... Jakby ktoś nie wiedział, to to są okulary, to one nie są potrzebne, ale to jest coś super. Otóż mama mi kupiła to w Tigerze na Mikołajki, to dostałam, ale jest super. Jest to taka szczoteczka. Posiada właśnie tutaj taki za który otworzymy i tutaj się boję, że będzie widać moją kamerę. Aha, dobra. W lustereczku, bo to jest lusterko ogólnie. Takie lustereczko. No tak wygląda szczotka po rozłożeniu. I po prostu tak się nią czesze włosy. No tak, a jeżeli chce się ją zamknąć, to za chwilę... O, tak. No i ogólnie polecam wszystkim.
Dzisiaj, słuchajcie, mam inne paputki. Mam takie kwiatuszki, są też sweet. Ogólnie czytam teraz książkę, którą też dostanę na Mikołajki. Ona jest super. Bóg, Królewna i Księżniczka. To jest świetne. Bardzo mi się to podoba. Ta książka, wszystkim polecam. Jest super. Polecam. Gdybyście go jeszcze nie widzieli, to jest Mister Boczek. Tak, to jest, ja go dostałam na 8. urodziny. Tak, jest naprawdę od mojej przyjaciółki z przedszkola. Jest super podusią. Taki <laughs> też sweet. U mnie chyba wszystko jest sweet. Słuchajcie, to jest mój prezent dla rodziców. Tadam, tadam! Więc tak, to jest mój prezent dla rodziców. <laughs> Zrobiłam wczoraj, czy tam przedwczoraj. I tutaj mam takie rysuneczki dla rodziców od córeczki Marysi. Tutaj tak ładnie, wesołych świąt, Merry Christmas, jakieś, wiecie, różne światki. I tutaj, popatrzcie, <laughs> wesołych świąt Bożego Narodzenia. Tutaj wesołych świąt, mama i tato i tak dalej. Życzenia tu są. I wesołych świąt, takie serduszko. Ładne? Ogólnie przez czas, w którym sprzątam pokój, słucham sobie no, jakieś Last Christmas i inne świąteczne przeboje. To są różne właśnie takie fajne. Najbardziej chyba lubię dwójkę. <laughs> Tutaj na żyrandolu właśnie powiesiliśmy takie ładne, o, śnieżynki, one są prześliczne. Bardzo ładne właśnie. Już dzisiaj Wigilia, już nie mogę się doczekać prezentów. Więc słuchajcie, dzisiaj pojawią się dwa odcinki, właśnie jeden teraz, a drugi wieczorem. I to jest niestety już koniec odcinka, bo no, muszę jednak pomagać mamie robić ciasto na jagodach. Polecam bardzo ten sernik. Później wam pokażę zdjęcie, ale super jest. Pycha. Mua. Jest super. Naprawdę, naprawdę. O, ja nie mogę. <laughs> No dobra, to papatki, kocham was. Mua.